Zapewne niektórzy z Was podejmowali świadome lub podświadome działania w kierunku manifestowania. Jest to dla nas coś naturalnego, ale bez praktykowania tego i dążenia do podnoszenia swoich umiejętności, skutki manifestacji mogą być marne albo przeciwne do oczekiwanych efektów. Manifestowanie to takie wpływanie własną myślą na otoczenie, że przyciągamy do siebie pożądane przez nas zdarzenia. I tak, każdy jest do tego zdolny. Każdy, ponieważ zostaliśmy stworzeni na boskie podobieństwo, co czyni nas bogami, kreatorami, twórcami naszej rzeczywistości. Czy miałaś, miałeś kiedykolwiek sytuację, że tak bardzo myślałaś, myślałeś o jakiejś rzeczy, wizualizowałaś, wizualizowałeś sobie wręcz siebie w tej konkretnej, upragnionej sytuacji i się to działo? Osoba nieznająca tematu manifestowania powiedziałaby, że miała szczęście, ale fart, Bóg mi sprzyja. Podstawą manifestacji jest uświadomienie sobie, iż wszystko, co dzieje się wokół ciebie, jest wytworem twojego umysłu. Tak, jesteś zdolna, zdolny do wielkich rzeczy. Umniejszając sobie własnych możliwości, tracisz ten nadprzyrodzony potencjał. Kiedy dasz sobie wmówić, że to nie ty władasz własnym losem, nie będziesz jego twórcą. Nie będziesz w stanie kontrolować niczego i pozwolisz na kontrolowanie ciebie. To właśnie o kontrolę chodzi w doczesnych religiach. A kontrola to posłuszeństwo. Kontrola to strach. Kontrola to manipulacja. Kontrola to ograniczenie wolności, wolnej woli. Kontrola to kajdany nałożone na twoją boskość. Gdy pozwolisz sobie na kontrolę przez kapłanów, którzy wmówią ci, że samostanowienie to grzech, że jeśli dzieją się wokół ciebie rzeczy, o których myślisz, to jesteś przeklęta, przeklęty, że rządzi tobą szatan, to wiedz, że oni boją się ciebie, bo jesteś bliska, bliski odkrycia prawdy i odwrócenia się od ich dogmatów wiary. Jesteś bliska, bliski wolności, z którą przychodzisz na świat.
Jeśli jesteś osobą religijną i praktykującą manifestację, to zapewne odczuwasz dyskomfort. Nie wiesz, czy czynisz źle względem własnej wiary, czy możesz to robić, bo przecież od małego uczono ciebie, że twój los jest w rękach Boga, że wszystko, czego doświadczasz w życiu, jest boskim planem. Ale dlaczego zatem potrafisz przyciągnąć myślą bliską osobę? Miałaś, miałaś kiedyś sytuację, że pojawiła się w tobie taka myśl o kimś i ta osoba nagle do ciebie dzwoni, albo na drugi dzień spotykasz ją na ulicy i mówisz coś w stylu: och, właśnie o tobie myślałam, och, właśnie o tobie myślałem. Miałaś kiedyś tak, że siłą własnej woli pokonałaś, pokonałeś chorobę, chociaż szanse na wyzdrowienie były małe? Czy miałaś, miałeś kiedykolwiek tak, że widząc, iż nie możesz pozwolić sobie na przeziębienie, bo masz za dużo obowiązków na wczoraj lub odpowiadasz za całą rodzinę, to nie chorowałaś, nie chorowałeś, chociaż dookoła ciebie wszyscy inni chorowali? Możesz powiedzieć, to przypadki. Możesz powiedzieć, to jest wola Boga. Możesz powiedzieć, to cud. Ale jeśli jesteś w stanie uwierzyć, że jesteś tak bardzo wyjątkowa, tak bardzo wyjątkowy, iż Bóg z milionów ludzi na świecie pozwolił tobie doświadczać tych cudów, to czemu nie możesz uwierzyć w coś tak naprawdę bardziej przyziemnego, że ta twoja wyjątkowość te cuda stworzyła? Jaki większy dowód na twoją boskość można tobie przedstawić niż ten, że jesteś w stanie sama, sam stworzyć własną rzeczywistość? Jeśli w to nie wierzysz, to nie wierzysz w siebie. Będą ci wmawiać, że to grzech, będą mówić, że to kuszenie diabła, tylko po to, by ciebie wystraszyć. Najsilniejszym narzędziem kontroli jest strach. Strach powoduje, że zamykają się twoje kanały poznawcze. Strach powoduje, że nie dociekasz prawdy. Strach powoduje, że blokujesz swój wewnętrzny potencjał. A możesz tak wiele. Wystarczy, że uwierzysz w swoją boskość. Jeśli po wysłuchaniu tego odczułaś lub odczułeś jakiekolwiek emocje w sobie, to bardzo dobrze. Jeśli wzruszyłam ciebie albo pomyślałaś, pomyślałeś, kurczę, to jest prawda, czuję to w sobie, to bardzo się cieszę. Jeśli pomyślałeś, pomyślałaś, co ona plecie za głupoty, co to za farmazony, jeżeli miałaś lub miałeś negatywne uczucia względem mojej wypowiedzi, to też dobrze. Mój cel został osiągnięty. Ziarenko zasiałam. Teraz niech kiełkuje. Każda emocja jest dobra i nam potrzebna i jeśli słuchając jakiejkolwiek mojej wypowiedzi będziesz mieć negatywne odczucia, to jest to okej.
Mnie to nie będzie raniło, jeśli napiszesz mi negatywny komentarz. Dla mnie to nawet lepiej, bo podniesiesz mi zasięgi, dotrę do większej ilości osób. Natomiast dla ciebie to będzie na tyle ważna informacja, że to, co powiedziałam, tak silnie ciebie uderzyło, było tak silnym odbiciem tego, co masz w sobie, że poruszyło ciebie na tyle, iż uwolniło wszystkie skrywane emocje. Najgorsza opcja to ta, w której słuchając mojej wypowiedzi nie poczułaś, nie poczułeś nic. Było dla ciebie to obojętne, nieważne. To jest najgorsze z możliwych opcji. Więc jeżeli czułaś, czułeś cokolwiek, to jest super i osiągnęłam swój cel. Jeśli natomiast nie poczułaś, nie poczułeś nic, to warto zastanowić się dlaczego.